Zapraszam Państwa do kolejnego filmu o zielononóżkach kuropatwianych, które mają już prawie 8 tygodni. Wylegują się, wytrzepują piórka, kopią dziury, są po prostu szczęśliwe. Proszę Państwa, zielononóżki kuropatwiane karmione są u mnie specjalną paszą, natomiast wypuszczane są codziennie, jedzą sobie trawę, różnego rodzaju robaki i oczywiście wszystkie naturalne rzeczy, które zostały w kuchni, z której korzystamy cała rodzina, więc tam dla tych kurczaków po prostu podaje się te wszystkie resztki i one sobie jedzą. Hodowla jest cały czas prawidłowa, żadnej kurce nic się nie dzieje, wszystkie są zdrowe i proszę Państwa, zobaczymy, jak będzie za kolejny tydzień. To jest część druga filmu o właśnie zielononóżkach kuropatwianych. Będzie trzecia, czwarta, piąta, szósta, aż dobrniemy, kiedy kurki będą już bardzo dorosłe i będą oczywiście w towarzystwie przepięknych kogutów, wielkich, dużych kogutów. Dwie kurki wyjadają końcówki rodziny mrówek. Tam było bardzo dużo mrówek w tym pniu, więc one to po prostu, tu jest jeden kogucik, widzimy. One sobie to po prostu rozdziobały całkowicie i larwy widzę są. Mrówki już pouciekały, ale jest jeszcze dużo larw zostawionych. Generalnie zielononóżki bardzo lubią, bardzo lubią trawę jeść.
I zapraszam Państwa na kolejne moje filmy. W kolejnych częściach będziemy prezentować kurki starsze, 9-, 10-tygodniowe, 15-tygodniowe. Dziękuję za uwagę i zapraszam na inne ciekawe swoje filmy.